Estoy tranquila caminando con cadera. Son las chicas de la arena, cosa buena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante. Esta es mi nina caminando con cadera. Esta es mi nina en la cima de la arena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante. Adelante, va pa'lante. Adelante, va pa'lante. Estoy tranquila caminando con cadera. Son las chicas de la arena, cosa buena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante. Esta es mi nina caminando con cadera. Esta es mi nina en la cima de la arena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante. Yo quiero tus manos y quiero tu risa. Yo quiero tú quieres, tú quieres bonita, tú quieres mi seña. Hace un acento de cadera, siento en mi cadera. Te quiero en mi barco, tú quieres mi escola. Te quiero mi chica, yo quiero las olas. Tú quieres mi seña, tú quieres esta mi cadera, siento en mi cadera. Siento esa mar, está pasional, es pasional y te va a gustar. Es pasional y te voy a amar. Yo tengo mi precio, es puro interés.
Witam Was serdecznie. Tutaj Roman przyszedł do mnie nasz taki serwisant, e, nazywamy ich garażowymi, żeby e, przestawić autobus. Kolenda leci, jak widzicie, mamy dwudziesty szósty grudzień dwa tysiące dwudziesty rok, siódma pięćdziesiąt pięć. Niedługo będę zaczynał pracę. Kaweczka jak standardowo zrobiona, a Tomuś jeszcze się przygotowywuje. Ale zamkniemy drzwi, śnieg pada i przejedziemy. O Jezu, jak to wszystko sztywno chodzi. I przejedziemy troszkę do przodu, żeby jemu nie przeszkadzać. Zobaczymy, czy ruszy sprzęt. Jak widzicie, na razie nie chce ruszyć. Nie chce ruszyć, bo znowu go trzymają te hamulce. Ale zawsze robię R, R i trochę do tyłu, trochę do przodu. Nie wiem czemu, jak on dłużej postoi, to tak właśnie jest. O, i widzicie, i ruszył. Zobaczymy, jak ciśnienie. Przyjeżdżamy sobie. Dzisiaj na dyspozytorni jest dyspozytor Leon. Bardzo fajny też człowiek.
A my sobie przyjedziemy, gdzieś tam staniemy, się przygotujemy. O, możemy nawet tutaj stanąć. Tutaj sobie staniemy. Tak wygląda nasza zajezdnia. Święta autobusów jest dużo, na linię dużo autobusów nie wyjeżdża. No ale ja dzisiaj wyjeżdżam swoim cztery pięć trzy, bo mam linię dwadzieścia jeden. Więc tak to wygląda, tak to wygląda. No i bardzo dobrze, powiem wam szczerze, bo od tego jedzenia to normalnie można zwariować. Kaweczkę się wypije, zdrówko wasze. Gorąco. No i ja się przygotowywuję, O C zrobiłem. Teraz będę się logował na Pixela i na Bula. A, już e, załączyłem e, biletomat. No i dobra. Ja się z wami na chwilę żegnam i działam dalej. No i dobra, dyspozytor mnie wezwał e, na chwilę, bo dał mi już grafik miesięczny. Tak jak widzicie, tak wygląda nasz grafik miesięczny tutaj w Białymstoku. A ja dalej się opierdzielam. Mam wyjazd za piętnaście minut, a <laughs> zobaczcie, jeszcze nic nie zrobione, no. Dlatego Tomek, bierz się do roboty, bierz się do roboty, bo tu nie ma lipy. Zawsze z rana przecieram kierownicę sobie, dlatego żeby, powiem wam szczerze, zaraz pokażę. Ta kierownica nie brudzi plastikiem, tak jak niektórzy powiedzą, ale zobaczcie, ile jest brudu. I zawsze ją przeczyszczam, żeby była no, czysta, no, jak zaczynam pracę. Bo wiadomo, nie będę się mazał i lepił e, po kimś, kto jeździł. Autobus nasz jeździł, bo ja miałem, powiem wam szczerze, święta dwudziesty czwarty i piąty wolny, a dziś mamy dwudziestego szóstego i przyszłem do pracy. Dlatego e, dwa lata wcześniej pracowałem w święta, ze trzy lata pod rząd. I w tym roku no jakoś tak fajnie wypadło, że święta spędziłem w domku, dlatego powiem wam szczerze, jest fajnie. Zaraz wam jeszcze pokażę, bo nam zamontowano tutaj E, do dezynfekcji rąk. Zaczyna padać śnieg. Dopiero na e, drugi dzień e, świąt. Zobaczcie, zamontowano dezynfekcję rąk. Zobaczymy, czy działa. O, działa nawet. Zobaczcie. Płyn bardzo pachnący. Na, czekajcie, was pół ustawię na razie. O, popatrzcie sobie, ręce przyzdezynfekuję. I naprawdę fajna sprawa. Więc jako my, kierowcy, będziemy mogli też się zdezynfekować. O. Tak wygląda. Idę sobie jeszcze e, zawór otworzę od e, ogrzewania. Patrzę, woda jest. Trzeba będzie zaraz ściągnąć ściągaczką jeszcze. Bo będę miał chwilę czasu, jeszcze parę sekund. Standardowo. Nie, zawór jest na górze, więc ogrzewanie na wozie będziemy mieli. O, postawię was tutaj na chwilę, a ja zamknę klapę. Powiem wam szczerze, że tak jestem dzisiaj rozleniwiony, że normalnie takie mam ruchy, że aż na wymiot człowieka ściąga. Ale to damy radę. Światełka są, więc wracamy do kabiny. Jest tak ciemno, bo niebo zachmurzone i, i zero stopni pokazuje na termometrze. No i dobra, tak jak widzicie, zaczyna padać coraz bardziej śnieg, bardzo fajnie. Cieszy mnie to, mamy zero na zewnątrz, więc może ten śnieżek się utrzyma, dlatego fajnie, żeby spadło tego śniegu troszkę. Tak by było fajniej, milej i przytulniej. Ja już się, zobaczcie, ogarnąłem. Wszystko mam pouruchamiane, gotowy jestem do wyjazdu. Wyjeżdżam dopiero ósma trzydzieści, więc jest ok, alright. Nie wiem, co dzisiaj będziemy wozili, bo ludzi pewnie dużo nie będzie. Więc eh, zobaczymy, pojeździmy sobie. Końcówka kiedyś dwadzieścia jeden jechała tędy i tutaj do świateł. Na światłach tam miała e, punkt, e, na sam przystanek włączenia. Sorry, że pokazuję paluszkiem. I jechała dalej prosto. Teraz mamy dwie końcówki na dwadzieścia jeden. Nie wiemy, kiedy będzie e, Zlikwidowana na piekarni, bo ma być zlikwidowana. No ale na razie są dwie końcówki. Dzisiaj mamy rozkład, siódemka dojeżdża. Dzisiaj mamy rozkład e, niedzielny, świąteczny, więc nagram wam dzisiaj przejazd e, stąd e, z Piastowskiej Rondo. A co przejazd? Takie krótkie streszczenie. Pokażę wam trasę, bo ona w, tam, w tą stronę przebiega tak jak przebiegała. Tutaj ten odcinek e, tylko do Rzeki Białej, który jest mm, zmieniony. No i dobra, będziemy ruszali z końcówki Piastowska Pętla, numer przystanku sto trzy. Będziemy się kierowali w kierunku Zielone Wzgórza. Chcę wam ten nagrać tutaj odcinek, co jest e, dany nowej naszej trasy. Tak jak widzicie, wyjeżdżamy z końcówki Piastowska. Będziemy skręcali w ulicę Warszawską za chwilę w lewo. No i za chwilkę będziemy mieli następny przystanek. Przystanek Warszawska Uniwersytet pięćset piętnaście. Tak jak wiecie, dziś już wam mówiłem, pracę zacząłem o ósmej trzydzieści, wyjechałem na linię. Mamy dzisiaj drugi dzień świąt, dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego rok. Jeżeli chodzi o e, pasażerów, to bardzo mało ludzi dzisiaj jeździ. Tak jak wiemy, jest pandemia, są obostrzenia i ludzi jeździ bardzo mało. Z tego, co tutaj zauważyłem, mamy godzinę teraz dziesiątą czterdzieści siedem. To w większości tylko ludzie starsi, którzy podążają na msze do kościołów, poruszają się tutaj po mieście naszym. W większości młodzi to swoimi pojazdami, ale mówię, na ogół młodych jest bardzo mało, praktycznie e, nie ma.
Eee, tak jak widzimy tutaj, ulica Warszawska to jest jedna z ulic starszych, stare zabudowania e, tutaj przeważnie są, no ale e, z tego, co da się zauważyć, to w większości deweloperzy wykupują te stare budynki, burzą i powstają nowe blokowiska, dlatego za parę lat może tutaj już tych budynków nie być, więc nagramy. Na pewno to ujmie słabo, ale nagramy y, tą ulicę Warszawską. Ona będzie kończyła, ciągnęła się dalej prosto, ale my będziemy skręcali w lewo. Przy hotelu Gołębiewski.
Linia dwadzieścia jeden. Zielony.
Tak jak widzimy, te stare budownictwo, niektóre wymagają remontu. Czy tutaj, tak jak tu stare budynki, więc można się cofnąć w czasie. Tutaj po prawej stronie Muzeum Historyczne na Warszawska trzydzieści siedem się mieści. A my za chwilę będziemy skręcali w lewo w ulicę Pałacową. No i zatrzymamy się na przystanku Pałacowa Hotel, Hotel Gołębiewski, numer przystanku dwieście osiemdziesiąt dwa. Tutaj na wprost, tak jak widzicie, nagrywałem wam w poprzednim filmie e, Pałac Branicki wieczorem, a teraz troszkę go ujmie się e, w dzień. Powiem wam szczerze, że w dzień świąteczny lubię jeździć, ponieważ jest mały ruch, małe natężenie ruchu e, pojazdów w mieście, ale jest wtedy spokojnie, lajtowo, rozkłady są luźniejsze, większe przerwy na końcówkach.
Linia dwadzieścia jeden. Zielony.
Tutaj na przystanku Piłsudskiego Pałacowa, Aleja Piłsudskiego Pałacowa się nie zatrzymujemy, na tym tak samo się nie zatrzymujemy, ale podążamy w kierunku Zielonych Wzgórz. Znajdujemy się na Alei Piłsudskiego. Teraz i za światłami będzie przystanek Rzeka Biała.
Numer przystanku trzysta pięć, e, na którym w sumie już włączyliśmy się jakby na stałą trasę. Już, już tutaj można by było na tamtym przystanku Piłsudskiego, Gołębiec, e, Pałacowa e, powiedzieć, że tamten przystanek włączenia, ale my dopiero włączamy się na Rzece Białej, więc odtąd linia dwadzieścia jeden e, włącza się na starą trasę. Druga rzecz, że te dzisiaj rozkłady są, te przyjazdy są bardzo lightowe, wolniutkie, więc trzeba się żółwim tempem, jeżeli chodzi o linię dwadzieścia jeden, e, ciągnąć, bo na linii dwadzieścia jeden w tygodniu, no to te przejazdy są naprawdę szybkie, ale jeżeli chodzi o niedzielę, to mamy pełny light i spokój.
Linia dwadzieścia jeden.
Tutaj musimy na chwileczkę zaczekać na przystanku.
Zielona Góra.
Jeżeli chodzi o Sylwester, no to tak jak wiecie sami, że zostały wprowadzone obostrzenia przez nasz rząd, że od godziny dziewiętnastej do szóstej rano, tak jakby można powiedzieć, <laughs> mamy godzinę policyjną, nie można się przemieszczać z trzydziestego pierwszego na pierwszego stycznia. Ale u nas, jeżeli chodzi o autobusy, autobusy jeżdżą rozkładami sobotnimi, więc, więc, yy, będą jeździły pusto. Chyba będą przewoziły policjantów, bo w sumie od dziewiętnastej już do końca zmiany, do tej północy, a później do szóstej rano wiadomo, że nie będzie kogo wozić. No ale trudno, miasto płaci za to pieniążki. Eee, jest tak, że musimy jeździć, więc będziemy jeździli. Bym nagrał, powiem wam szczerze, ten e, przejazd w, z trzydziestego pierwszego albo z pierwszego, ranny albo wieczorny, ale mam wolne, więc nie będę miał tej możliwości. Ale najważniejsze, że zaczyna padać śnieżek. Mamy drugi dzień świąt i będzie troszeczkę przyjemniej.
No i dobrze. Tak to wygląda sytuacja tutaj u nas w Białymstoku. Śnieżek pruszy, święta dalej są. Niektórzy muszą, muszą pracować, niektórzy odpoczywają, ale powiem wam szczerze, że
Linia dwadzieścia jeden.
ja się cieszę, że przyszłem do pracy, bo już przez ten pierwszy dzień świąt i Wigilię to powiem wam szczerze, że normalnie moja wątroba nie wytrzymuje od tego żarcia, więc dzisiaj jestem na takiej, e, jakby to można powiedzieć, diecie, żeby organizm trochę odpoczął od tego jedzenia.
Zielony.
Chciałem śnieg, tak jak mówiłem wcześniej, żeby był dwudziestego czwartego, no ale nie było śnieżku. Było osiem stopni na plusie, więc dzisiaj mam gdzieś tak koło zera, e, plus zero i pół, więc może jak będzie padał ten śnieg, to do jutra troszeczkę jego zostanie. Bo na razie to na razie tylko tak się przyprusza. Za chwilę wjedziemy na wiadukt Dąbrowskiego i kolejowa P K P, ale już będę zakończał ten film,
Linia dwadzieścia jeden.
bo
Zielony.
powiem wam szczerze, że człowiek nieraz nie ma pomysłów, żeby już co mówić, więc tak co do głowy przypadnie, to się mówi. No ja się tam nie przygotowywuję do każdego przejazdu, żebym miał opracowany scenariusz do nagrania, tylko z, z takiego spontanu nagrywam, co mi tam do głowy przyjdzie. Dlatego tak wygląda sytuacja. Jadą za mną autobusy, dlatego będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, na pewno będzie ten film z opóźnieniem. I do usłyszenia w następnym przejeździe. No słuchajcie, musiałem nagrać to, bo zaczął padać śnieg, tak jak za chwilę zobaczycie to.
Linia dwadzieścia jeden.
I to już jest nagranie po e, nagraniu e, przejazdu tego, którego, którego będziecie oglądali, więc naprawdę mordka mi się cieszy, że zaczął padać śnieg. Dobra, zapraszam do oglądania filmu.
Tú quieres mi seña, hace un acento de cadera, siento en mi cadera. Te quiero en mi barco, tú quieres mis cola. Te quiero mi chica, yo quiero las olas. Tú quieres mi seña, tú quieres estar en mi cadera, siento en mi cadera. Siento ese mar, está pasional, es pasional y te va a gustar. Es Pasional y te voy a amar. Yo tengo mi precio, es puro interés. Estoy tranquila caminando con cadera. Son las chicas en arena, cosa buena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante. Esta es mi línea caminando con cadera. Esta es mi línea en la cima de la arena. Y si te digo que esta noche soy tu amante, adelante, va pa'lante.